Siemaneczko, z tej strony MD. Dzisiaj bierzemy się za przesyłkę z Temu. Dzisiaj to jest takie, najszybciej dotarła od reszty, bo to tam też będzie w kolejnym odcineczku. A dzisiaj najwidoczniej przyjechało coś nawet, nawet fajnego. Właśnie zaraz się dowiem, co tam się tam znajduje. Właśnie już zaczęto i zaczynamy. O, tegatok. Taka torba. I proszę bardzo, taki wiertarka udarowa na akumulator. Tutaj wszystko jest, ładowarka jest, jest nawet akumulator litowo-jonowy i sama wiertarka. Masywnie wygląda. Kupiło się na Temu za 0 zł. Oczywiście nie mówię źle, 0 zł, okrągłe 0. A dlaczego 0? Bo to było w prezencie za 6 prezentów i tam trzeba było później wszystko określić. To w sumie wyszło 180 za wszystko, w sensie jeszcze tam nie wszystko przyjechało. Jeszcze mam i tam wiele rzeczy jeszcze przyjechać, chyba ze 6 jeszcze. A to jest właśnie jedna z tych prezentów, które dostałem i rzeczywiście jestem ciekaw, jak to będzie współpracować, bo słyszałem, że tutaj w Polsce mają magazyny, dlatego najszybciej dojechało. Sama wiertarka jest, kurczę, ciężka, bo aż czuję w łapie. No, akumulator swoje też waży. Zobaczę, jak to wszystko będzie elegancko chodzić. Ja to kupiłem ze względu na to, że chcę w końcu w aucie wymieniać sobie na miejscu już opony czy koła, a nie chcę się bawić w wulkanizację. Więc będę musiał to sobie dobrze tu, no, schematem wszystko ogarniać, nie? No, wszystko się zgadza. 430 Newton powinno być dobre, bo właśnie chyba tam trzeba 300 bądź 250 minimum. Więc tutaj jest mocniejszy, niż się wydaje. No to go sprawdzę tylko na sito. Wpięty akumulator. Latareczka świeci. O. No, wygląda solidnie, aż czuję powietrze. To chyba jest tryb. I po środku blokada. Nie wiem, po co ta latarka, ale chyba ją się da wyłączyć. O, jest stan, wszystko na zielono. No i to spoko sprawa. Jeśli chodzi o taką wiertareczkę za grosze, to polecam, żebyście patrzyli na Temu. Bo oczywiście tu człowiek by narzekał, a chińszczyzna i tak dalej, ale z drugiej strony czemu nie? Kupujcie wiele rzeczy. Ja dzięki czemu na Temu, a rynkiem zwykłym sporo zaoszczędziłem nawet, o dziwo. Więc szczerze, czemu nie? Warto spróbować. Komu się to spodoba, to se kupi. Jak nie, no to trudno, nie? A szczerze, torba jest, wszystko jest, wkłady są. I se kupiłem i tak jeszcze dodatkowe na zaś, bo będą mi potrzebne. Bo teraz będzie dużo łatwiej przy składaniu mebli czy kij wie czym. No i ten. Korzystać. Polecam. Na razie.